Pierwsza konfiguracja naszego tabletu nie jest ani zbyt trudna, ani zbyt długotrwała. Jedyne co ważne, to musimy być podpięci do sieci Wi-Fi i posiadać konto BlackBerry I D. Zgodnie, to jest pierwszy ekran, zgodnie z prośbą przesuwamy. Tak, dobrze. Przesuwamy palcem z prawej strony na lewą. Sprawdzamy dostępne sieci. Mamy akurat naszą. Możemy się do niej połączyć, a właściwie musimy. Po raz kolejny przesuwamy palcem. Sprawdzamy, czy czas, data, godzina jest poprawna. Oczywiście wylądowaliśmy gdzieś w Stanach. Sarajewo będzie lepsze. Przewijamy. Wybieramy język umowy, z którą się oczywiście zgodzimy. Do tego przede wszystkim potrzebne jest połączenie z internetem. Załadowało się. Oczywiście nie czytamy, zgadzamy się na wszystko i znowu przewijamy. Teraz czas na nasze BlackBerry I D. Wydaje nam się, że jest dobrze. Idziemy dalej. Okazało się, że wszystko jest ok. Przewijamy znowu. Sprawdzamy, czy są dostępne aktualizacje i o dziwo coś znalazł. To jest właśnie ten moment, który nieszczególnie lubimy, bo zamiast cieszyć się nową zabawką, musimy czekać, aż aktualizacja zostanie ściągnięta, potem zainstalowana i dopiero wtedy możemy zacząć zabawę. Nie będziemy czekać, aż to się ściągnie, bo nam zajmie z pół godziny. Ale w każdym razie każdy już wie, jak wygląda pierwsze uruchomienie Playbooka.